Na początek zajrzyjmy w serca piłkarzy Bełchatowa. Jakie w nich kryją się uczucia? Wiadomo dla kogo.
Ja mogę się podać tylko w samych superlatywach. Bardzo dobrze mi się współpracowało z tym trenerem. Yy, uważam go naprawdę za bardzo miłego, porządnego człowieka. Yy, bardzo oryginalny, nietuzinkowy.
Na pewno bardzo miło. Ten okres to był okres taki, w którym dostałem debiut od pana trenera Oresta Lenczyka. Zadebiutowałem w drużynie, później miałem kilka występów. Jednak chyba jeszcze nie byłem zbyt doświadczonym zawodnikiem, żeby występować na pierwszoligowych boiskach.
Trener, który odniósł z tą drużyną największy sukces w historii klubu. Trener, e, wiadomo, jeżeli odnosi się taki sukces, to piłkarze zawsze miło wspominają współpracę z takim szkoleniowcem.
Teraz przejdźmy do głów, bo te goście mają wyjątkowo mocne, a gospodarze słabe. Czy wynik meczu dzisiaj rozstrzygnie się w powietrzu czy na ziemi?
No, na boisku na pewno, w powietrzu. Myślę, że pan zmierza do tego, czy strzelimy kolejną bramkę głową, tak? Nie, nie, nie przywiązuję do tego wagi, czy głową, czy nogą. Przyjechaliśmy po to, żeby potwierdzić to, że ta nasza passa to nie wzięła się przypadkowo i chcemy zagrać taki mecz, po którym będzie można z czystym sumieniem wrócić do Bełchatowa.
Nasz przegląd zakończmy na nogach. Nie gracie u siebie, to zmniejszyło się ryzyko odniesienia poważnej kontuzji.
No, szczególnie jeśli chodzi o to jedno pole karne, tam rzeczywiście coś, coś być może jest, ale nawet nie będziemy tego badać, bo przecież nam to nic nie pomoże. Boiska nie przesuniemy, bo wymiary są takie, jakie są.
Z prawej strony na lewą w drużynie Bełchatowa zostali przesunięci Tomasz Wróbel i Jakub Tosi, który zastąpił na lewej obronie kontuzjowanego Jacka Popka. W Cracovii zabrakło napastników z prawdziwego zdarzenia, bo w piątek rano rozchorował się Radosław Matusiak, zatem najbardziej wysuniętym zawodnikiem jest Mariusz Sacha. Rozpoczynamy mecz od ataku Pasów. Sławomir Szeliga do Sasina. Temu nie udało się trafić dobrze w piłkę. Jeszcze uderzenie zza pola karnego. I nic z tego nie wyszła. To była dziesiąta minuta. Orest Lenczyk liczył bardzo na to, że w ósmym meczu kolejnym wreszcie uda się jego drużynie odnieść zwycięstwo. Cracovia po czwartkowej wygranej Zagłębia Lubin z Polonią Bytom znalazła się na przedostatnim miejscu w tabeli. Pierwszy celny strzał miał miejsce w minucie dwunastej, a jego autorem Arkadiusz Baran. Chwilę później błąd przydarzył się Marcinowi Cabajowi, ale też niedokładnie starał się go przelobować Tomasz Wróbel. Pawlusiński z rzutu rożnego. Sapela przed siebie, jest dobrze ustawiony Arkadiusz Baran. Mocno i niecelnie. W sumie pierwsza połowa stała na bardzo słabym poziomie. Wróćmy jeszcze w przerwie do tego, co Rafał Ulatowski powiedział przed meczem.
Straciliśmy Jacka Popka na, na, na kilka meczów, ale myślę, że, że właśnie też dla niego będziemy grać ten dzisiejszy mecz, żeby on też mógł przed tym zabiegiem, którego się podda w poniedziałek, żeby też mógł troszkę tej radości w sercu mieć.
Jednak jeśli wielki pechowiec poprzedniej kolejki oglądał pierwszą połowę, to mógł tylko posmutnieć. Początek drugiej części jednak o wiele ciekawszy, wreszcie z dobrymi akcjami i także strzałami nieco groźniejszymi, przynajmniej niosącymi w sobie zalążek bramki. Najpierw Janusz Gol, tuż, tuż nad poprzeczką, czterdziesta dziewiąta minuta. Szyndrowski wypatrzył Janusa, pośliznął się Derbich. Janus miał dużo swobody, idealnie podał do niepilnowanego Korzyma i w ten sposób Bełchatów objął prowadzenie. To był pierwszy celny strzał w tym spotkaniu podopiecznych Ulatowskiego. Decydujące było poślizgnięcie się w tej sytuacji lewego obrońcy Cracovii Łukasza Derbicha. Drugi gol w tym sezonie Macieja Korzyma. Bełchatów objął prowadzenie i na kilka minut oddał inicjatywę Cracovii, a najaktywniejszy w zespole gospodarzy był najmniej doświadczony Mateusz Klich. Właśnie akcja tego zawodnika, zaskakujące uderzenie lewą nogą zza pola karnego w pięćdziesiątej pierwszej minucie. Sapela na rzut rożny. Po chwili z rzutu rożnego dośrodkowanie i Carlo Costly był bliski tego, aby trafić głową. Tyle, że do własnej bramki. Spore szczęście miał Sapela, podobnie jak Honduranin. Ponownie Costly, Cetnarski. On pojawił się w trakcie drugiej części. To jego pierwszy występ od kilku kolejek. Wróbel, piętnasty metr, jeszcze rykoszet i Marcin Cabaj tym razem broni bardzo pewnie. Była to siedemdziesiąta szósta minuta. Korzym, bardzo aktywny i dobry mecz Macieja Korzyma. Jeszcze Jakub Tosik, który chyba jednak nie najlepiej czuł się na nowej dla siebie pozycji lewego obrońcy. Brawa dla Korzyma za aktywność, także za bramkę, która okazała się na wagę trzech punktów. Akcja dwóch rezerwowych, uderzał Kaszuba zbyt lekko, chociaż złożył się ładnie do tego uderzenia głową. Sapela w piątym kolejnym spotkaniu ligowym nie stracił gola. Bełchatów po raz piąty z rzędu mógł cieszyć się ze zdobycia trzech punktów. To zwycięstwo mogło być jeszcze wyższe, gdyby Cetnarski trafił światło bramki. Był rykoszet od Tupalskiego i piłka nieznacznie minęła słupek. Rafał Ulatowski nie ukrywał zadowolenia z pokonania Cracovii i zwycięstwa nad Orestem Lenczykiem. Gratulacje jednak złożył trenerowi Wleciałowskiemu.
To był mój ewidentny błąd i, i szkoda, bo mogliśmy się pokusić tutaj o zwycięstwo, bo nieźle graliśmy, a jeden błąd zaważył na, na wyniku całego spotkania.
Czy Orest Lenczyk będzie jakoś surowy względem pana?
Nie wiem, no, powinno... Sam jestem surowy wobec siebie, bo taki błąd nie powinien mi się zdarzyć. Tym bardziej, że, że G K S nie miał żadnych takich klarownych sytuacji. Jedna sytuacja i zaważyła na całym, całym meczu. No. Ja jestem bardzo krytyczny wobec siebie i, i, i szkoda tego, szkoda tego meczu dzisiejszego.
Bełchatów wprawdzie w Sosnowcu nie zachwycił, ale idzie w górę ligowej tabeli, natomiast dla Cracovii był to ósmy kolejny mecz bez zwycięstwa. Czarna rozpacz w Krakowie.